Tej nocy zgładzono wolność w katyńskim lesie. Zdradzieckim strzałem w czaszkę pokwitowano wrzesień. Związano do tyłu ręce, by w obecności kata nie mogła ich wznieść błagalnie do Boga i do świata. Zakneblowano usta, by w tej katyńskiej nocy nie mogła błagać o litość, ni wezwać znikąd pomocy. W podartym jenieckim płaszczu martwą do rowu zepchnięto i zasypano ziemią, krwią na wskroś przesiąkniętą, by zmartwychwstać nie mogła, ni dać znaku o sobie, i na zawsze została w leśnym katyńskim grobie, pod śmiertelnym całunem zwiędłych katyńskich liści, by nikt się nie doszukał, by nikt się nie domyślił tej samotnej mogiły, tych prochów i tych kości, świadectwa największej hańby i największej podłości.
Szumi, hej, szumi las, gdzieżeś rzuciła nas? Dolo, dolo nasza, hej, do lotu łacza, gdzieżeś rzuciła nas? Dolo, dolo nasza, hej, do lotu łacza, gdzieżeś rzuciła nas? Tyle już nie jeden raz, wiele przeszliśmy rzek, ale najpiękniejszy jest naszej Wisły brzeg. Ale najpiękniejszy jest naszej Wisły brzeg.
Czytają nazwiska. Jadę, nagle stop, wysiadamy. Rozglądam się, las, oby nasz, oby polski. Związują nam ręce, sznurem łączą z głową. Duszę się, ciągną mnie do jakiegoś dołu. Słyszę kilka strzałów. Nadzieję sobie obrzucam. Zamykam oczy, zamieram. Nie czuję już bólu.
Sam wystarczy, Bóg sam wystarczy. Nie bój się, nie lękaj się, Bóg sam wystarczy, Bóg sam wystarczy. Nie bój się, nie lękaj się, Bóg sam wystarczy, Bóg sam wystarczy. O mój rozmarynie, rozwijaj się. O mój rozmarynie, rozwijaj się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się.
Pozostały w nas rachunki krzywd, które jak ciernie kolą. Pozostało jeszcze w nas niespełnione uczucie sprawiedliwości. Pozostała pamięć tych dni, których historia nie potrafi przemilczeć. Nie pomogą wam czerwoni mordercy, żadne hasła, ideologie, puste słowa, w których skrywa się więcej kłamstw niż gwiazd na niebie. Nie zdołacie srebrnikami uciszyć głosu sumienia, głosu, który domaga się sprawiedliwości, prawdy, zadośćuczynienia. Marny wasz trud, bo nie zdołacie cofnąć czasu. Nie odwrócicie już biegu rzeki, w której płynie polska krew. Tysiące nas odeszło, straciło nadzieję, imię, lecz pozostała jeszcze godność prawdziwego Polaka. Godność, która jak ogień płonie w milionach polskich serc. Płonie, a jeśli trzeba, wznieci pożar, by oczyścić kurzem kłamstw okryte dzieje i odsłonić nam prawdę skrywaną w tym kozielskim lesie.
Okazało się, że groby w Katyniu kryją ciała jeńców Kozielska. W późniejszym czasie odnaleziono grobów więźniów Ostaszkowa w Miednoje, a jeńców ze Starobielska w Charkowie.
Nie wolno nam zapomnieć też o innych polskich ofiarach, którzy cierpieli i umierali z rąk radzieckich okupantów, dlatego, że nie chcieli wyrzec się polskości i wiary.
Królową polskiej korony, wolność, pokój i miłość raz dać, by ten naród boleśnie męczony odtąd wiernie przy tobie mógł trwać. O matko ma, tyś królową polskiego narodu, tyś wolnością w czasie niewoli i nadzieją ty w sercach jej brak. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach jak wielka dziś twoja rana, ach jak długo cierpienie twe trwa.
Stalin wyparł się zbrodni. Oficjalny komunikat głosił, że mordu dokonali Niemcy w 1941 roku. Dopiero 13 kwietnia 1990 roku władze rosyjskie przyznały, że zbrodnię popełniło NKWD. Jednak ludobójcy nie zostali ukarani. Władze rosyjskie do dziś nie chcą uznać zbrodni za ludobójstwo. Nie przeprosili Polaków. Do dziś nie mają odwagi. Przez długie lata ukrywana była też prawda o śmierci majora Siemińskiego. Na akcie zgonu widniała fałszywa data, 9 maj 1945 rok. Długie lata rodzina walczyła o prawdę i pamięć. Udało się. Dziś o tej śmierci mówimy bez strachu przed aresztowaniem. Czcimy jego pamięć. 5 października 2007 roku Ludwik Napoleon Siemiński otrzymał pośmiertnie stopień podpułkownika.
Czasem o bólu nie mówi się głośno, gdy gasną lampy krwi. Zbyt mało mamy słów na kainowe grzechy. Białą poświatą już niebo zamglone, mądrzejsze od bo wszystko widziano. Nie odzywajmy się skowronki, śpiew to wielka rana, a świat toczy się dalej, jakby nie rozumiał, że mu nie wypada.
Dziś my, Polacy, musimy pamiętać, przebaczyć, ale nie zapomnieć.